Czy wiesz, co naprawdę dzieje się, gdy dotykasz różańca? Nie, nie chodzi tylko o koraliki czy sznur, który masz w rękach. To coś znacznie głębszego, coś, co może przerazić swoją potęgą i zarazem napełnić cię niewyobrażalnym spokojem. Różaniec to więcej niż przedmiot, to duchowa broń, która łączy niebo z ziemią. Miejsce, gdzie zwykłe paciorki stają się kluczami do boskich tajemnic. Ojciec Pio, święty stygmatyk, który całe życie poświęcił modlitwie, wiedział o tym doskonale. Dla niego różaniec był wszystkim życiem, tarczą i narzędziem przemiany. Zostań ze mną, a odkryjesz sekret, który kryje się w prostym akcie dotknięcia różańca. To sekret, który może całkowicie odmienić twoje spojrzenie na świat i twoją relację z Bogiem. Różaniec to nie tylko sznur z paciorkami, to duchowe narzędzie, które przez wieki pomagało ludziom odnaleźć drogę do Boga. Jego historia sięga czasów, gdy ludzie, którzy nie potrafili czytać, szukali sposobu na głębsze połączenie z boskimi tajemnicami. W tamtych czasach recytowano sto pięćdziesiąt psalmów, ale dla wielu była to przeszkoda nie do pokonania. Wtedy pojawił się różaniec, który zastąpił psalmy modlitwą Zdrowaś Maryjo, ułatwiając wiernym medytację nad tajemnicami wiary. Z czasem różaniec nabrał struktury, którą znamy dzisiaj. Trzy wielkie grupy tajemnic radosne, bolesne i chwalebne pomagają nam zagłębiać się w życie Jezusa i Maryi. Tajemnice radosne przywołują chwilę dzieciństwa Jezusa, tajemnice bolesne przypominają o Jego cierpieniu i męce, a tajemnice chwalebne celebrują Jego zmartwychwstanie i chwałę. Ale to nie koniec rozwoju tej niezwykłej modlitwy. W roku dwa tysiące drugim papież Jan Paweł drugi, głęboko oddany Maryi, wprowadził tajemnicę światła. Dzięki temu różaniec stał się pełniejszy, pokazując kluczowe momenty z publicznego życia Chrystusa, takie jak chrzest w Jordanie, przemienienie na górze Tabor czy ustanowienie Eucharystii. Dla Jana Pawła drugiego różaniec był czymś więcej niż praktyką pobożności. To była szkoła modlitwy, sposób na zbliżenie się do Boga i zrozumienie Jego planów. Z kolei święty ojciec Pio widział w różańcu duchową broń. Nie chodziło mu tylko o modlitwę, ale o narzędzie zdolne do przemiany serca, ochrony przed złem i budowania wewnętrznej siły. To właśnie dzięki tej bogatej historii i duchowej głębi różaniec stał się czymś więcej niż przedmiotem. To narzędzie, które pozwala wejść w świat boskich tajemnic i poczuć, że nie jesteśmy sami w naszej codzienności.
Gdy dotykasz różańca, dzieje się coś, co wykracza poza nasze ludzkie zrozumienie. To nie jest zwykły gest, to duchowy akt, który ma moc otwierania drzwi do boskich łask. Święty Ojciec Pio nauczał, że każdy paciorek różańca jest jak klucz, który odblokowuje niewidzialne błogosławieństwa i ochronę. To jakbyś wziął do ręki narzędzie, które łączy cię z niebem. Dotykając różańca z wiarą, nawiązujesz głębokie duchowe połączenie z Maryją i Bogiem. To moment, w którym mówisz: jestem tutaj, wierzę, ufam. W tym akcie dzieje się coś wyjątkowego. Wokół ciebie tworzy się niewidzialna tarcza ochronna, która chroni przed złem i przynosi pokój. Ojciec Pio wierzył, że trzymanie różańca to coś więcej niż symboliczny gest. To narzędzie, które zmienia człowieka od środka. Różaniec działa jak kanał, przez który przepływają łaski, przynosząc ci ukojenie, nadzieję i wewnętrzną siłę. Nie chodzi tylko o trzymanie paciorków, to twoja wiara sprawia, że ten prosty przedmiot staje się czymś potężnym. To twoje oddanie i zaufanie sprawiają, że różaniec przekształca się w broń przeciwko złu i drogę do duchowej przemiany. Gdy dotykasz różańca, wchodzisz w świat modlitwy i boskich tajemnic. To moment, który łączy cię z pokoleniami wiernych, którzy przed tobą ufali tej modlitwie. To jakbyś mówił Maryi: potrzebuję twojej pomocy i ochrony. I ona, jako kochająca matka, nigdy nie pozostawia tych, którzy z wiarą zwracają się do niej. Różaniec nie bez powodu nazywany jest najpotężniejszą bronią. To coś, co ojciec Pio powtarzał wielokrotnie. Tam, gdzie odmawia się różaniec, zło nie ma prawa trwać. Nie chodzi tu tylko o modlitwę. Różaniec jest tarczą, która chroni przed negatywnymi wpływami, a jednocześnie potężnym narzędziem, które prowadzi do głębokiej przemiany serca i życia. Ludzie na całym świecie, zarówno dawniej, jak i dziś, doświadczają niezwykłych efektów tej modlitwy. Opowiadają o pokoju, który ogarnia ich serca nawet w najciemniejszych chwilach. O tym, jak różaniec pomaga przetrwać najtrudniejsze momenty, przynosi ulgę tam, gdzie wydaje się, że nie ma nadziei. To nie jest magia, ale efekt duchowego działania, które różaniec wyzwala w sercu człowieka. Dla wielu różaniec stał się nie tylko pomocą w trudnościach, ale także drogą do odnalezienia siebie. Ta modlitwa wzmacnia wewnętrzną siłę, daje odwagę do zmierzenia się z lękami, cierpliwość do wytrwania w trudnościach i nadzieję na lepsze jutro. Każde zdrowaś Maryjo jest jak cegiełka budująca niewidzialną ścianę światła, która chroni przed złem.
To dlatego ojciec Pio mówił o różańcu jako duchowej broni. To narzędzie, które nie tylko broni, ale też uzdrawia. Jest jak laska, na której możesz się oprzeć w chwilach zwątpienia i jednocześnie miecz, który rozprasza ciemności. Różaniec to więcej niż modlitwa. To sposób, by odnaleźć pokój, przełamać trudności i poczuć, że nigdy nie jesteś sam. W rękach wierzącej osoby staje się potężnym narzędziem do przemiany życia i wzmocnienia wiary. Dlatego właśnie nazywa się go najpotężniejszą bronią. Różaniec ma niezwykłą moc przemiany życia. Nie jest to jedynie zbiór paciorków czy modlitw, ale droga do odkrycia głębszego pokoju, siły i zaufania w Boży plan. Kiedy z wiarą bierzesz różaniec do ręki, zaczynają dziać się rzeczy, które mogą cię zaskoczyć. Twój umysł, pełen troski, niepokoju, znajduje ukojenie. W sercu pojawia się pokój, którego dawno mogło tam brakować. Różaniec uczy cierpliwości w trudnych momentach życia. Każda powtarzana modlitwa Zdrowaś Maryjo przypomina, że nie musisz od razu rozwiązać wszystkich problemów, wystarczy, że zaufasz Bogu i poczekasz, aż Jego plan się ujawni. To jest ta cicha, ale głęboka lekcja, którą różaniec niesie, że nie wszystko zależy od nas, ale możemy przyjąć Bożą wolę z odwagą i spokojem. Wielu ludzi opowiada o cudach i przemianach, których doświadczyli dzięki różańcowi. Historie nawróceń, uzdrowień duchowych i emocjonalnych, a także odnalezienia nowej nadziei w sytuacjach, które wydawały się beznadziejne, pokazują, że ta modlitwa naprawdę działa. Różaniec nie tylko zmienia naszą perspektywę, ale także otwiera drzwi do łask, które dotykają nas w sposób, jakiego się nie spodziewamy. Maryja, jako kochająca matka, jest przewodniczką dla tych, którzy zwracają się do niej z różańcem w ręku. Jest obecna przy każdym, kto w szczerości i oddaniu wznosi swoje modlitwy. Jej opieka przynosi poczucie bezpieczeństwa i wsparcia, którego każdy z nas potrzebuje. To właśnie dzięki niej różaniec staje się tak potężnym narzędziem. Jest dowodem na to, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Różaniec przemienia życie, ponieważ pozwala nam zbliżyć się do Boga i otworzyć serce na Jego miłość. Każda modlitwa, każdy paciorek niesie ze sobą łaski, które stopniowo budują nową siłę w nas. Z różańcem w ręku zyskujemy nie tylko narzędzie modlitwy, ale też niezawodnego przyjaciela w codziennej wędrówce.
Modlitwa różańcowa jest czymś znacznie więcej niż powtarzaniem znanych modlitw. To głęboka medytacja, która prowadzi nas przez najważniejsze momenty życia Jezusa, od radosnych chwil Jego narodzin, przez bolesne doświadczenia męki, aż po chwalebne zmartwychwstanie. Każda tajemnica różańca to jakby zatrzymanie się na chwilę, by spojrzeć na życie Jezusa z innej perspektywy i zrozumieć, jak bardzo nas kocha. Ta refleksja nad tajemnicami nie tylko przybliża nas do Boga, ale też wzmacnia naszą wiarę. Kiedy zastanawiamy się nad Jego narodzinami w ubogiej stajni, widzimy, jak bardzo Bóg zniżył się, by być blisko nas. Kiedy rozważamy Jego cierpienie na krzyżu, dostrzegamy ogrom miłości, która skłoniła Go do poświęcenia. A kiedy kontemplujemy zmartwychwstanie, nasze serca napełnia nadzieja, że życie może być pełne światła, nawet po najciemniejszych chwilach. Różaniec uczy nas pokory, ponieważ medytując nad życiem Jezusa, dostrzegamy, jak bardzo Jego życie było wypełnione oddaniem woli Ojca. Na wzór Maryi uczymy się, jak ufać, nawet gdy nie rozumiemy Bożych planów. Jej prostota, cichość i pełne miłości serce stają się dla nas wzorem do naśladowania. Każde zdrowaś Maryjo to nie tylko modlitwa, ale okazja do nauki miłości i troski, które ona nosiła w swoim sercu. Różaniec kształtuje naszą wiarę, prowadząc nas do głębszego zrozumienia Bożych tajemnic i większego zaufania w Jego miłość. To codzienna lekcja, która przemienia nasze relacje z Bogiem, z ludźmi i z samym sobą. W ten sposób różaniec staje się nie tylko modlitwą, ale prawdziwą szkołą wiary. Co naprawdę dzieje się, gdy dotykasz różańca? Na początku może wydawać się to tylko prostym gestem, ale teraz wiesz, że za tym kryje się coś znacznie głębszego. Różaniec to klucz, który otwiera przed tobą drzwi do pokoju serca, ochrony przed złem i duchowego wzrostu. To narzędzie, które nie tylko prowadzi cię bliżej Boga, ale także przemienia twoje życie, przynosząc nadzieję, siłę i ukojenie. Każda modlitwa, każde trzymanie różańca w rękach to akt wiary, który działa na ciebie i na świat wokół ciebie. To połączenie z Maryją, która otacza cię swoją matczyną opieką i prowadzi ku lepszemu zrozumieniu Bożych planów. To twoje duchowe wsparcie, twoja tarcza i twój przewodnik. Zapraszam cię, abyś podzielił się w komentarzach swoimi doświadczeniami z różańcem. Jak wpływa na twoje życie? Jakie intencje przynosisz w modlitwie? Razem możemy stworzyć przestrzeń pełną wsparcia, nadziei i wiary. Różaniec przemienia życie, a każda paciorek to krok bliżej do Boga. Pamiętaj, że w tej podróży nigdy nie jesteś sam.
O Najświętsza Maryjo, nasza Matko i Orędowniczko, z całego serca dziękujemy Ci za dar różańca, za ten prosty, a jednocześnie tak potężny sposób zbliżenia się do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Dziękujemy za wszystkie łaski, które już otrzymaliśmy dzięki tej modlitwie, za każdy moment pokoju w trudnych chwilach, za światło nadziei, które rozjaśniało nasze ścieżki. Prosimy Cię, droga Matko, otocz swoją opieką wszystkich, którzy dziś z wiarą sięgają po różaniec. Chroń ich przed złem, obdarz ich odwagą, cierpliwością i pokojem serca. Spraw, aby każdy zdrowaś Maryjo wypowiadany w tej modlitwie stawał się dla nich drogą do miłości, nadziei i głębszej relacji z Bogiem. Niech różaniec stanie się dla nas wszystkich codziennym towarzyszem, źródłem siły w trudnych chwilach i przewodnikiem na drodze wiary. Maryjo, wstawiaj się za nami, prowadź nas i ochraniaj. Niech Twoja obecność zawsze daje nam poczucie bezpieczeństwa i miłości. Dziękujemy, że jesteś z nami i nigdy nas nie opuszczasz. Z Twoją pomocą i wiarą w sercu możemy iść przez życie z nadzieją, odwagą i pokojem. Amen. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.